Witam wszystkich w Inspiracjach na ekranie. Edycja świąteczna. Przez kilka tygodni będziemy pokazywać Wam, jak stworzyć ozdoby świąteczne. Inspirować się będziemy bajkami o tematyce świąt. Dzisiaj zainspirowaliśmy się Strażnikami Marzeń z dwa tysiące dwunastego roku. Nietypowo, bo mamy tutaj i Zająca Wielkanocnego obok Mikołaja, i Zębatą Wróżkę, i Dziadka Piaska, a głównym bohaterem jest Jacek Mróz. Bardzo wszystkim serdecznie polecam. Teraz pokażę Wam, jak wykonać naszą choineczkę. Do wykonania naszej choinki będziemy potrzebować zielone kartki papieru, kolorowe, brokatowe karteczki do wykonania bombek, różnego rodzaju dziurkacze, które będziemy wykrawać, gwiazdki, śnieżynki. Możemy również po prostu wyciąć kółeczka, nożyczki i klej. Rozpoczynamy od tego, że z kartki musimy przygotować rulon, w którym będzie podstawa naszej choinki. Następnie wycinamy do równości. W ten sposób powstała nasza podstawa. Teraz z kartek zielonych będziemy musieli przygotowywać igły. Żeby przygotować igły, dzielimy kartkę na cztery i w ten sposób powstaną nam takie paseczki. Tak przygotowane paseczki dzielimy sobie na pół i nożyczkami wycinamy igły. Takie paseczki teraz dzielimy jeszcze raz na pół. O. Nożyczkami delikatnie wywijamy nasze igiełki. O, tu już mamy wcześniej przygotowane. Następnie smarujemy klejem. I teraz będziemy obklejać naszą choineczkę.
W ten oto sposób powstała nam choineczka z postrzępionymi igłami. Jak każda choinka musimy mieć bombki. Do tego wykorzystujemy wycięte, ja akurat za pomocą dziurkaczy, z brokatowego papieru. Naszej choince brakuje gwiazdy. W taki prosty sposób przy użyciu zielonego papieru, trochę koloru oraz nożyczek, kleju możemy stworzyć bożonarodzeniowe ozdoby do naszego domu. Zapraszam na kolejne warsztaty.